Katarzyna Studnik, witam Państwa serdecznie w rozmowie Echo dwadzieścia cztery, a moim Państwa gościem jest gość niezwykły, Aneta Wybieralska, autorka książek, wrocławianka. Witam serdecznie.
Dzień dobry Państwu. Dzień dobry.
Mam przed sobą Pani ostatnią książkę z cyklu y, Tajne Blizny, ale to nie ostatnia książka, bo kolejna już ukaże się niebawem, prawda?
Tak, pani redaktor, wszystko się zgadza. Cykl to jest trylogia Tajne blizny, o czym milczę od lat. Ma pani przed sobą tom drugi pod tytułem Genesis, tom trzeci Exodus ukaże się za kilka miesięcy. Już jestem po procesie, po procesie wydawniczym i prawie już idzie do druku.
Czy to rzeczywiście taki proces jest długi, taki wydawniczy? Jeżeli już powstanie taka książka, co jest najważniejsze tak naprawdę dla autora, to później długo to jeszcze trwa, nim zobaczymy taką książkę już w księgarniach?
No długo, to, to jest pojęcie względne. Dla mnie trwa to bardzo długo, ponieważ proces wydawniczy normalnie trwa od sześciu do ośmiu miesięcy.
Długo.
Długo.
Pani Aneto, skąd inspiracje?
Z życia, pani redaktor, z życia. No, jestem osobą doświadczoną zawodowo, życiowo chyba też.
To znaczy, to znaczy doświadczoną zawodowo?
To znaczy yy, pracowałam, jestem w wieku emerytalnym, bo właśnie go osiągnęłam. Mówię o emeryturze yy, zusowskiej.
Czyli teraz jest Pani szczęśliwą emerytką, tak?
No, szczęśliwą, oczywiście, że szczęśliwą. Jestem u państwa, jestem szczęśliwa.
Pracowała Pani w, w resorcie spraw wewnętrznych.
Tak.
Stąd właśnie takie, takie tematy?
Jeżeli chodzi o trylogię Tajne blizny, o czym milczę od lat, to tak.
Zdradza Pani jakieś tajemnice?
Czy zdradzam tajemnicę? Nie wiem. O tym pisze się i mówi we wszystkich książkach szpiegowskich, we wszystkich kryminałach. A propos kryminałów mam jeszcze jedną serię, ale chyba sobie o tym też porozmawiamy i też dotyczy ona pracowników resortu spraw wewnętrznych. Ale jeżeli chodzi o inspirację, to tak, działo się dużo, tajemnic, no
Nie są jakieś takie, że, że, że możemy się bać o Pani bezpieczeństwo.
nie są takie... Nie, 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 ja się, ja się już, to znaczy o, o moje bezpieczeństwo może się pani bać, będzie mi bardzo miło, ale tak zupełnie poważnie to są tam rzeczy, które generalnie wiadomo, bo to nie jest książka, nie są to książki stricte szpiegowskie czy stricte kryminalne. Ja staram się być raczej, pozostać w, w konwencji powieści obyczajowej.
gdzie czytelnik może puścić wodze fantazji, bo to się wszystko mogło wydarzyć, nie musiało, a czy się wydarzyło, czy nie, no to już sobie Państwo sami dopowiecie.
A gdzie się akcja dzieje? To, to jest Wrocław czy nie tylko?
Wrocław, Wrocław. W każdej mojej książce, pani redaktor, pojawia się Wrocław. Bardzo lubię pisać o Wrocławiu, ponieważ no, pracownik określonej instytucji, jaką niewątpliwie jest też M S W, jest osadzonym w realiach miejsca, w którym pracuje. Ja jestem wrocławianką całe życie. Zaczęłam pracować we Wrocławiu, skończyłam pracować we Wrocławiu. Tutaj mieszkam, tutaj żyję, jeżdżę tramwajami i, i uważam, że Wrocławiowi, które jest pięknym, otwartym, bardzo ym, wyzwolonym europejskim miastem i miastem kultury, oczywiście stolicą kultury, należy się, należy się wzmianka.
Ale pani, to w takim razie musi pani bardzo dobrze znać Wrocław, bo skoro ten bohater porusza się po tych ulicach Wrocławia, po, nie wiem, Nadodrzu, po Osobowicach, nie wiem, w jakich miejscach jest osadzony, to co, musiała pani te, te miejsca przejść, zobaczyć, zorientować się, że tak, to jest fajne miejsce. Jak to się robi?
To się robi tak, że pamięta się, pamięta się, to znaczy hmm,
Bo to jakieś wyobrażenie, prawda, trzeba mieć. Gdzieś pani sobie wyobraża, że on jest w konkretnym miejscu, taki bohater?
te, te, moi bohaterowie są w konkretnym miejscu, bo pracują w konkretnym budynku przy konkretnej ulicy i żeby do niego dotrzeć, to również przechodzą obok no, opery, przez podwórka, przez place, przez ulice, które żyją własnym życiem i co kwartał, znaczy co epokę ten Wrocław się z- zmienia, pięknieje, ma się sentymenty, ma się wspomnienia.
Mhm. Rozumiem. Przez podwórka, dokładnie. Tak.
I we wszystkich moich książkach ten trochę sentymentalny, trochę stary, trochę nowy Wrocław jest. Nawet przedwojenny.
No właśnie, dla kogo są te książki? Kto jest pani odbiorcą?
Y. Bardzo bym chciała, żeby moim odbiorcą byli wszyscy. To znaczy wszyscy, którzy chcą przeczytać powieść obyczajową i poznać, poznać kobietę po prostu. Jeżeli chodzi o trylogię Tajne Blizny. Natomiast życzyłabym sobie, żeby czytali mnie wszyscy, oczywiście.
Z tym nie będzie łatwo, bo Polacy kiepsko z, tą, z tym czytelnictwem wśród Polaków.
Wszyscy. Oj, niestety, niestety, pani redaktor, bardzo kiepsko. Mam na osiedlu księgarnię. Ta księgarnia jest, no, mówiąc językiem młodzieżowym, super.
Ale, ale jest coraz bardziej pusta. Są książki, są nowości, są fantastyczne rzeczy. Jestem ja, ponieważ panie księgarni kim mnie ściągają. Obdarzyły mnie sympatią, zaufaniem, za co im jestem ogromnie wdzięczna. Ale niestety czytelnika nie ma. I y, wiem, że jest internet, w internecie jest taniej, y, wszyscy się skarżą na to, że książka jest droga, ale no, co, co jest tanie w tej chwili? Fajnie jest mieć książkę, przeczytać ją na wakacje, poznać, poznać świat, dotknąć, powąchać.
No właśnie. Dotknąć, powąchać, bo to, ten zapach jest inny.
Tak. Jestem również w e-bookach, także yy, Państwo, którzy czytają e-booki, to też mogą mnie znaleźć w internecie. I proszę sobie wyobrazić, pochwalę się niniejszym, pierwszy tom Tajnych Blizn został wystawiony do audiobooka.
Trzeba. Pani Aneto, mówi Pani, że książki są w, w księgarniach. Czy zaprasza, czy w ogóle jest jeszcze coś takiego jak spotkania autorskie?
Jest. Jest coś takiego jak spotkanie autorskie. Dosłownie kilka dni temu w piątek miałam cudowne spotkanie autorskie. Było to w klubie Kosmos na y, osiedlu, jednym z większych osiedlu kosmonautów, y, na którym mieszkam. Zorganizowali mi go cudowni ludzie. Była, no, równie cudowni ludzie przyszli na mój wieczór autorski.
Myśmy rozmawiały jakiś czas temu, Pani mówiła, ciekawe, czy ktoś przyjdzie. Przyszli.
Przyszli, tak, tak, tak.
<laughs> Cudownie.
Przyszli pani redaktor i bardzo jestem za to wdzięczna.
Czy to przychodzą tacy ludzie, którzy czytają Pani książki, czy też tacy, którzy po prostu chcą poznać Panią jako autorkę i porozmawiać tak jak ja o książkach?
Nie, nie, nie wszyscy czytają moje książki. Ja mam nadzieję tylko, że zachęcę jakkolwiek do czytelnictwa wszystkich, którzy tak, tak, oczywiście, że tak.
No właśnie. Może potem siągną, sięgną.
Poza tym, poza tym ja jestem bardzo dumna, że jestem zapraszana na, na spotkania autorskie. Miałam takich no, kilka, może kilkanaście w różnych miejscach. Szykują mi się kolejne, również poza Wrocławiem i poza Dolnym Śląskiem. Ale ludzie są zainteresowani różnymi rzeczami, naprawdę. Mną, jak się pisze, czy, czy to się opłaca, jak długo...
No właśnie, czy to się opłaca?
O, proszę, inny zestaw pytań, sama sprowokowałam, bardzo przepraszam.
I tak miałam o to pytać. No bo y, wydała Pani tych książek już y, trochę, y, następne tak.
<laughs>
w druku. Ma Pani ciągle mnóstwo pomysłów.
Tak.
Rozumiem, że to jest pani pasja, ale czy z tej pasji da się wyżyć?
Nie. W moim przypadku się nie da wyżyć.
Nie da się.
No, nie znacie mnie Państwo, nie czytaliście mnie Państwo, nie, kupi-, nie kupujecie Państwo moich książek, w związku z tym ja nie mam z tego nic. Ja tylko mam z tego satysfakcję, że, że mam czytelnika, że go zdobywam, że przychodzi czytelnik na moje wieczory autorskie, że się do mnie uśmiecha, znajduje mnie na Facebooku, pisze mi recenzje.
Rozumiem.
No, czasami bywają świetne, czasami mniej, ale każdy czy...
Nie zraża to pani.
Nie, absolutnie nie. Nie, ja sama płacę, przyznam się Państwu, bo są, na, bo są w Polsce wydawnictwa komercyjne, które, które mają określone zasady funkcjonowania. Ja to rozumiem, mamy rynek wolny, i, ale płacę za wydawanie książek i to jest chyba mm, tyle, że oczywiście inwestycja jeszcze mi się nie zwróciła, ale, ale mam nakład, no, na, na, nakład jest tajemnicą przedsiębiorstwa.
A jaki jest nakład książek? Aha, okej.
Kiedyś, kiedyś to było tak, że w stopce od...
Było dokładnie, w stopce można było przeczytać.
Tak, nakład, nakład był. W tej chwili nakład jest, że tak powiem, regulowany rynkiem.
Mhm.
I dodruk następuje wtedy, kiedy, kiedy książka jest poczytna.
I rozumiem, że wtedy pani zarabia. Im więcej pani sprzeda książek, tym więcej pani zarobi.
No, to znaczy nie można tego postrzegać w kategorii zarabiania, ale, ale oczywiście autor dostaje określoną umową pewną, no, maleńką dawkę ceny okładkowej. Tak to nazwę.
Rozumiem, że pani powiedziała, że pani sama to wydaje, sama za to płaci.
Znaczy sama nie wydaje, wydaje mi Nowe Restę.
Jeszcze, jeszcze się... Tak, tak, że jeszcze się pani te pieniądze nie zwróciły, które...
Nie, nie, absolutnie.
To dlaczego? To dlaczego pani to robi?
Nie, nie wiem. Nie wiem. To trzeba mieć, to, to trzeba mieć właśnie pasję, trzeba być zdeterminowanym, trzeba oszczędzać. Dobrze, że mnie stać, bo gdyby mnie nie było stać, to bym pisała do szuflady.
No właśnie. Mhm.
A poza tym, gdyby mnie nie było stać, to i wiedziałabym, czym, jak funkcjonuje ten rynek, nie wiem, czy bym podjęła się tej pasji, bo mam również inne podróżnicze, poznawcze parę rzeczy.
Też drogie. <laughs> Pani Aneto, no jakieś takie tańsze pasje trzeba by sobie znaleźć.
No, kosztowne powiedzmy, prawda? Tańsze, tańsze, no, ogródka, ogródek działkowy, no ale o, tak, tak, tak.
Nie wiem, robienie na drutach. Ma pani? No cudownie.
Mam jakiś tam kawałek, kawałek zieleni, kawałek mojego miejsca. Jeszcze, jeszcze las za oknem, chociaż już mi wyrżnęli bardzo dużo tego lasu.
Szkoda.
Bardzo szkoda, no niestety. W każdym bądź razie zieleń, każdy musi mieć swoje coś, Nie tylko na emeryturze, ale także gdy pracuje, co sprawia mu przyjemność i go relaksuje.
Rozumiem, że jak pani pracowała, też pani pisała te książki, tak?
Nie, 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 nie.
Nie.
Nie zaczęłam, bardzo późno zadebiutowałam.
Czyli to jest pani
Bardzo późno zadebiutowałam. Moja pierwsza książka, której tutaj Państwo nie widzicie, Sanatoryjny romans z inspiracją, ukazała się w dwa tysiące siódmym roku. Chwilę wcześniej napisałam swoją pierwszą książkę, ale nie wydaną, może kiedyś i może na jakiś powieść.
powieść.
Powieść, która była napisana w prezencie dla mojej przyjaciółki.
Czytałam o tym. I co, jeszcze ta powieść się nie ukazała?
Nie, nie ukazała się.
A bo dlaczego?
Po pierwsze dlatego, że to jest bardzo osobista powieść i będę ją musiała zmienić, zmodyfikować, przygotować do, dla szerszego rynku.
Mhm.
A poza tym w niej jest bardzo dużo Wrocławia, bo to jest powieść właśnie o przyjaciółce, o, o, o jej matce, która przyjechała do Wrocławia pod koniec lat czterdziestych. To jest powieść o relacjach, o z-, zmieniającym się w Wrocławiu też. Bardzo, bardzo interesujące losy, ciekawe.
Bardzo. I osobista taka.
Osobista. Trzeba będzie ją lekko, lekko, jak ja to mówię, podszlifować, żeby, żeby ukazała się. No i oczywiście zapytam się mojej przyjaciółki, czy będę mogła ją wydać.
Pani Aneto, pani pisze, pani na co dzień co jeszcze robi? Bo wydaje pani książki, jest pani na emeryturze, ma pani ogródek, ale gdzieś pani jeszcze pracuje, coś pani...
Tak, tak, dorabiam sobie, no bo no niestety i tutaj przechodzimy do tej mniej, mniej zabawnej strony moich komedii obyczajowych.
Szara rzeczywistość. <laughs>
Szara rzeczywistość, b-, b-, bardzo, bardzo nieprzyjemna. T-, trylogia Tajne Blizny, o czym milczę od lat, jest poświęcona funkcjonariuszce, kobiecie, ale nie tylko. Funkcjonariuszom, którzy zostali dotknięci generalnie poświęcona, może nie tyle poświęcona, ile dedykowana. O, to byłoby właściwsze słowo.
Mhm.
Funkcjonariuszom, którzy pracowali w resorcie spraw wewnętrznych przed osiemdziesiątym dziewiątym rokiem, zahaczyli swoją działalnością o Służbę Bezpieczeństwa, która, jak wiadomo, została okrzyknięta no,
Mhm.
Niechlubną, tak.
organem, niechlubną, niechlubną opinią, a my pracą dla systemu totalitarnego, prawda? I ci ludzie zostali ograbieni z emerytur, zostali skrzywdzeni bardzo dwoma ustawami represy-, represyjnymi, jak gdyby. Toczą się postępowania przed sądami. Ci ludzie nie mają z czego żyć, nie mają za co kupić leków, a poza tym zostali pozbawieni, co jest już dla mnie największą perfidią i największym, przepraszam za kolokwializm, świństwem, godności i honoru. I y, wszyscy, którzy zaczęli pracować przed osiemdziesiątym dziewiątym rokiem, pracowali dla P R L u, prawda? Uczyli się tutaj, chodzili do szkół.
Taki był system, tak jest.
Te, te, taki był system. To samo dotyczy sędziów, prokuratorów, nauczycieli. Dosłownie, dosłownie wszystkich. I niestety, ale jest te, w tym gronie zna-, znaleźli się również na przykład sportowcy, gwardziści, którzy ze względu na jakby brak możliwości finansowania sobie tych sportowych no, treningów pracy, zostali podwieszeni na etatach Służby Bezpieczeństwa.
Treningów, pracy, tak.
I jest ich bardzo dużo, są skrajne przypadki, to są olimpijczycy, to są mistrzowie świata. No niedobrze, po prostu niedobrze.
Wracając do tego wszystkiego, to została Pani po prostu zmuszona do tego, żeby po, na emeryturze również pracować.
Tak, tak, dorabiam sobie i dorabiam sobie między innymi na wydawanie książek.
No właśnie. Pani Aneto, czego Pani życzyć? Jakie ma Pani marzenia?
Oj, pani redaktor, no zdrowia, no to oczywiście tak, żebym miała jeszcze zdrowie i siłę na, na realizowanie pomysłów pisarskich, bo mam ich mnóstwo, mnóstwo.
Pasji, marzeń, wszystkiego. Super.
Natomiast yy, czego? Przede wszystkim czytelnika, pani redaktor.
No to, to
Czytelnika, żeby ludzie byli zadowoleni, yy, bawili się przy moich książkach, uśmiechali. Tyle.
żeby po prostu czytali. I z tym apelem zwracamy się do Państwa.
O tak.
Warto czytać, proszę Państwa, warto rozbudowywać swoją wyobraźnię, warto przenieść się do innego świata. A moim Państwa gościem była Pani Aneta Wybieralska, autorka książek. Dziękuję Pani serdecznie za spotkanie.
Dziękuję ślicznie.